Robert Kubica przegrał, ale przynajmniej wystartował. Skoczkowie nie mogli z powodu wiatru. Niedzielny konkurs Pucharu Świata w Kuusamo został odwołany.
A co dzieje się w świecie skoków narciarskich? Czas najwyższy na niedzielny cykl, który zainauguro- zainaugurowaliśmy <laughs> przed tygodniem z lotu skoczka. Za chwilę Sebastian Parfianowicz w studiu T V P Sport oraz Aleksandra Rajewska i Filip Czyszanowski w Kuusamo. Dobry wieczór. Nie było dzisiaj skakania w Kuusamo.
Dobry wieczór.
Może to i dobrze, bo raz, że warunki tam loteryjne, a dwa, że chyba inauguracja sezonu jak zawsze niezbyt dla nas udana, a może taka miękka, więc...
Tak, to dobrze, bo wszyscy widzimy, że polscy skoczkowie nie są jeszcze w optymalnej formie, ale też nie wyciągałbym daleko idących wniosków, bo początek sezonu to nigdy nie był nasz moment, a skocznia Ruka Tunturi to nigdy nie był nasz obiekt po prostu.
Sprawdźmy zatem, jak to wszystko wyglądało tam w Finlandii. Aleksandra Rajewska i Filip Czyszanowski marzli, trzymali kciuki, by coś się wydarzyło, ale nikt nie poskakał.
Ruka Kuusamo, czyli wciąż to samo, czyli wieje Olu.
Moim ulubionym wierszykiem o Ruce jest w Ruce wieje, a po niedzieli jest poniedziałek.
Dobrze, popatrzmy, jak dzisiaj wyglądało, a w zasadzie nie wyglądało.
Niedziela w Ruce, jak widać dla naszych skoczków, inspirująca. Po prostu pozamiatane.
Pieter tam coś z miotłą zaczął <laughs> kombinować. Znaczy, no cóż my możemy zrobić, no takie są warunki dzisiaj, nie dało się, nie dało się skakać. Myślę, że no słuszna decyzja po prostu jury, że jeżeli się nie da, no to nawet nie próbujemy.
Decyzja podjęta szybciej niż można się było tego spodziewać. W niecałe dwie godziny. W tym czasie Japończycy rozgrzewali się przy herbacie. Słoweńcy szukali odpowiedzi spoglądając w niebo, Czesi zdążyli rozegrać kilka meczów w siatkonogę. Jednym słowem, umiejętność umilania sobie czasu w oczekiwaniu opanowana do perfekcji.
Oglądałem jeszcze Dragon Balla. Eee... Songo walczył, bardzo ciężką walkę walczył, ale udało się mu. Nie przegrał, ale też nie wygrał. <laughs>
I tu na skoczni w Ruce dziś nikt nie przegrał i nikt nie wygrał. I tylko trochę żal, bo liczyliśmy na kolejne informacje o formie skoczków.
Wiadomo, że trochę szkoda, bo jednak mam w głowie to, co się wydarzyło wczoraj. Też wiem, co mógłbym dzisiaj zrobić lepiej, co chciałbym zrobić lepiej, ale no, trzeba po prostu to zaakceptować.
Co dalej? Pakowanie, wschód i Niżny Tagił, do którego Polacy wyruszą w takim samym siedmioosobowym składzie.
Do Rosji pojedzie żelazna szóstka plus Klemens Murańka, który cieszy się dużym kredytem zaufania trenera Doleżala.
O, bardzo dużym, tym bardziej, że Klemens od trzech lat punktów w Pucharze Świata nie zdobył.
Dobrze, wracamy jeszcze do Kuusamo, do tego odwołanego konkursu. Gdzieś trzeba go przełożyć, gdzieś musi się odbyć i być może po raz...
Będzie to Zakopane.
Tak, być może będzie trzeci konkurs w Zakopanem. Apoloniusz Steiner ma zachęcać, zachęcać organizatorów w Zakopanem, by zgłosili akces.
A co na to Walter Hofer?
Rozmawialiśmy z nim telefonicznie i nie wykluczył tego, ale powiedział, że pierwszeństwo musi mieć najpierw inne fińskie miasto. Pewnie będzie to Lahti. Jeżeli oni powiedzą nie, to wtedy konkurs ofert i to Zakopane, kto wie, kto wie, ależ to byłaby historia piękna.
Zobaczymy.
Do zobaczenia.
I Filip Czyżanowski założył czapkę, bo dwa dni temu był jeszcze z gołą głową. Mimo że nie było konkursu dzisiaj, to weekend stał pod znakiem ciekawych wydarzeń, bo te dyskwalifikacje jednak pan Gracer troszkę grozi palcem, prawda?
Jak najbardziej widzimy norweskich skoczków, bo to ich przede wszystkim dotknęło. Dwóch w białych kombinezonach. Johansson i Forfang to jest ta tajna broń, która na razie, którą na razie strzelili sobie w kolano, a właściwie pod kolanem, bo tam zbyt mała przepuszczalność tych kombinezonów była. Łatwo sobie wyobrazić latawiec na wietrze, kiedy te kombinezony nie przepuszczają powietrza, tak właśnie się dzieje. To jest ciekawa scena, bo to jest Mariusz Lindvik, który właśnie odbiera od Seppa Gracera gratulacje za drugie miejsce w sobotnim konkursie. Peter Prevc zaraz odbierze gratulacje za trzecie miejsce, a jednak troszkę później ich za te kombinezony zdyskwalifikowano i to na pewno jest wydarzenie. Rozmawiałem dziś szybko z Maćkiem Kotem. On mówi, że to nie jest tak, że od razu muszą do śmieci te kombinezony powędrować. Da się je trochę ponaciągać i jeszcze wykorzystać. Przechodzimy, wracamy tak naprawdę po relacji Oli i Filipa do polskich skoczków, bo my się trochę niepokoimy. Wszyscy poza dziesiątką. Takie sytuacje już się zdarzały, choćby w Trondheim w dwa tysiące dziewiętnastym roku, więc takich wielkich powodów do niepokoju nie ma. No ale Kamil Stoch, co on mówi o swoich skokach? Zaczął nieźle w Wiśle, tu było trochę słabiej. Posłuchajmy.
Patrzyliśmy z trenerem to e, te skoki, jak one wyglądały, też e, skonfrontowaliśmy z, i z moimi odczuciami, i z wizją trenera. No i, i też doszliśmy do takich wniosków, że one wyglądają dobrze, to wszystko jest takie poprawne, ale to jest to, co też wczoraj mówiłem, że mi brakuje po prostu takiej dobrej energii. I chodzi o to, żeby po prostu trochę więcej em, no takiej może nie wiary, ale pewności, że to wszystko wyjdzie e, i z takim większym po prostu, e, kurczę, jak to powiedzieć, e, przekonaniem, o, z takim większym przekonaniem, żeby to, to robić.
Kamil Stoch mówi, że brakuje mu dobrej energii, ale ja jestem optymistą. Dlaczego? Przed sezonem mówił, że pracuje nad pozycją dojazdową i nad prędkościami na progu. Wiemy, że tutaj nie był asem. Prawie wszyscy byli od niego lepsi i już pierwsze konkursy pokazują, że to zostało poprawione. Rok temu w Kuusamo, choć zajmował trzecie miejsce, Kamil Stoch tracił do najszybszych na progu półtora kilometra na godzinę. Teraz miejsca trochę dalsze, ale ta strata tylko zero przecinek siedem dziesiątych, więc z tego, mam nadzieję, będzie przełożenie na dalekie loty, jak Kamil odzyska tę swoją energię. Ta dobra prędkość to nie tylko pozycja dojazdowa, ale też praca ludzi, których na co dzień nie widzimy, serwismenów. Oni przygotowują te narty i ich teraz Państwu przedstawimy.
Prędkość na rozbiegu to jeden z elementów dalekiego skoku. Kluczowa jest pozycja dojazdowa, ale niezbędne są też dobrze przygotowane narty. O to, by były one jak najszybsze, dbają serwisanci. Na skoczni pojawiają się jako pierwsi, a po konkursie gaszą światło.
Dobieramy smar bazowy, który jest jakby taką podstawą e, smarowania, czyli baza. Potem tą e, zgrzewamy to po prostu żelazkiem takim specjalnym do tego przygotowanym na ciepło. Tam też sprawdzamy temperaturę, po prostu, bo każdy smar ma swoją temperaturę, żeby ją wtopić. E, ściągamy to takimi specjalnymi, jakby my to nazywamy cykliną. No i potem już idą e, smary finiszowe, czyli po prostu musimy jechać sobie na górę na, na rozbieg, sprawdzić temperaturę e, rozbiegu, wilgotność tego rozbiegu i wtedy e, mamy pełno smarów i sobie po prostu dobieramy, który jest najlepszy.
Cała ta praca to około trzydziestu minut na jedną parę nart. Pełne ręce roboty serwisanci mają zwłaszcza między seriami.
Zależy jak, jak skoczą, czasami mamy więcej czasu, żeby te narty przygotować, czasami mamy parę minut, no i, i trzeba to zrobić bardzo szybko.
Największa trudność to zmienna pogoda. Deszcz, śnieg, mróz. Mieszankę trzeba dobrać odpowiednio do panujących warunków. Ważne jest doświadczenie. Kacper Skrobot pracuje z kadrą od siedmiu lat. Maciej Kreczmer to były biegacz narciarski, olimpijczyk z Turynu, Vancouver i Soczi.
Jeśli chodzi o smarowanie nart, to chłopaki się w ogóle nie wtrącają do tego. Jedynie jeśli chodzi o montaż nart i tam ustawianie wszystkich yy, no, wiązań i, i tego typu technicznych spraw, no to chłopaki jakieś uwagi mają, no to, no to zgłaszają.
To w ich rękach jest najważniejsze wyposażenie polskich skoczków. Z tak starannie przygotowanym sprzętem można w pełni skupić się na skoku.
Oby narty dobrze jechały w przyszłym tygodniu w Niżnym Tagile. No właśnie, jak myślisz, co tam się będzie działo? Dwa pytania mam. Nie o naszych zawodników. Czy Tande znowu będzie górą? I czy wreszcie los uśmiechnie się do Stefana Horngachera? Bo my mamy dwa miejsca na podium, a Niemcy nic, tak.
Niemcy jeszcze bez podium. Tak jest. Myślę, że Daniel Andre Tande jest w formie znakomitej i Norwegowie w ogóle coś znaleźli, a znakomicie latają, zwłaszcza w takich warunkach, kiedy wieje pod narty. Tak było w Kuusamo. Co ze Stefanem Horngacherem? On buduje wszystko od nowa, to trochę musi potrwać, ale ja jeszcze na moment wrócę do naszych skoczków. Kamil Stoch powiedział dzisiaj, że on nie chciałby jechać, że tylko to, że kocha skoki, tak naprawdę sprawia, że pojedzie do tego Niżnego Tagiłu, bo organizacja w Rosji jest dramatyczna. Rok temu dostali tam w bufecie od organizatorów na śniadanie kanapki z mortadelą. To nie jest zachęcające dla skoczków.
To prawda. Kto tę mortadelę lepiej wytrzyma? Odpowiedź oczywiście podczas transmisji w Telewizji Polskiej. Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.
Zacząć chcę od serialu animowanego Sąsiedzi. Pamiętasz go?
Ale naturalnie.
Czeska produkcja. No i yy, wniosek, oglądając ten serial, mogliśmy wyciągnąć taki, że Czesi, jeśli chodzi o majsterkowanie, to tak średnio sobie radzą, a dzisiaj cześć, cześć skoczkowie z Czech Zupełnie z tym stereotypem chcieli walczyć, no bo zobacz, jak skonstruowali siatkę do gry w siatkonogę. Jest krzesło, jest łopata, pomiędzy nimi jest poprzeczka, zatem coś z niczego i w takich warunkach oczekiwali na to.
Do sąsiadów szybko dołożyłbym jeszcze jedną. Pomysłowy Dobromir. To akurat kreskówka, tam animowany.
O, może tak, może tak. I Mateusz Leleń a propos skoków pisze, że prezes Steiner zapowiedział, iż będzie namawiał Zakopane do aplikowania o dodatkowy konkurs Pucharu Świata w miejsce odwołanej Ruki. Pomysł nam się podoba, dla nas też dodatkowy konkurs w Zakopanem byłby fajny.
Bardzo.